Jesteśmy w tej pierwszej dekadzie lat dwutysięcznych i nie powinniśmy zapominać o Pichu. Raperze, za którym powiedzieć, że nie przepadam, to nic nie powiedzieć, ale ten człowiek pod, do spraw politycznych i społecznych podchodzi z subtelnością słonia i wiedzą makaka i w dwa tysiące trzecim nawijał, zresztą w kawałku dwa tysiące trzecim, on ma taką serię podsumowującą każdy rok, nawinął: zamiast papieża lesba wzięła w brudne łapy Nobla. A to jest tylko jeden zwiędły kwiatek z jego publicystycznej łąki, gdzie wieje fetorem po prostu. W swojej dyskografii ma także utwór skierowany dosyć konkretnie przeciwko sile politycznej jednej, czyli koalicji P O P S L. W dwa tysiące czternastym w Śmierci i podatkach nawijał: Czułe, czujesz, jak brudną łapą ktoś ci mózg maca, sądy na telefon, wyroki feruje prasa, gołymi rękami mordują nas i to jest fakt, dochodówka, bandycki V A T, Rostowski i Tusk zabrali ci wszystko. <laughs> Szczęśliwie znaczenie Picha spadło, ale przewiduję, że coś mu się jeszcze uleje w przyszłości. Nie powiem, że czekam z entuzjazmem, ale z ciekawością już na pewno. Z ciekawością już na pewno.